Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj proszę o rekord łapek w górę i napisanie w komentarzu, co najlepszego trafiliście podczas toców, bo to, co dzisiaj się wydarzyło, przechodzi ludzkie pojęcie. Najdroższy, najlepszy traf w historii na naszym koncie. Dlatego też będzie paka specjalna za 500 000 już z eventem Tots La Liga. Dlatego dzisiaj troszkę się podzieje, bądźcie uważni na tym odcinku. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o live'ika, to dzisiaj widzimy się prawdopodobnie w momencie, kiedy leci ten film, bo gdzieś 12:30, 12 w tym przedziale czasowym odbędzie się transmisja live. O, będzie jakiś piczek, może Vini, może Bellingham, uwaga. Pam, param, param, pa, pam. Gündogan, Dowbyk, Garcia. W sumie bym sprawdził tego Dowbyka, czy jest ciekawą postacią, więc zobaczymy. Także live'ik jak coś trwa, traf niesamowity trwa i zobaczcie też wczorajsze statki w prawdziwym życiu, bo się podziały dymy. A zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, moi drodzy, to partnerem dzisiejszego materiału jest oczywiście TOTALbet i mamy kolejny kursik 100, tym razem na zwycięstwo Arsenalu z Evertonem w ostatniej kolejce Premier League. Żeby dostać taki kurs 100, moi drodzy, wystarczy zarejestrować się z kodem United i zaznaczyć wszystkie zgody marketingowe. Ponadto, co trzeba zrobić? Trzeba postawić tylko i wyłącznie jedną złotówkę na zwycięstwo Arsenalu, czyli wiadomo, wchodzicie piłka nożna, Anglia, Premier League, Arsenal Londyn, Everton, jedyneczka. Po kursie tutaj jest aktualnie 1,16 i do wygrania 1,02, ale tym się nie przejmujcie, bo potem oczywiście ten kurs będzie, słuchajcie, zamieniony na 100, jeżeli spełnicie te wszystkie zadania, o których mówiłem, czyli oczywiście tutaj rejestracja z kodem United, zaznaczenie zgód marketingowych i będzie wszystko cacy. Pamiętajcie, że tylko i wyłącznie złotóweczkę stawiacie na to zwycięstwo Arsenalu na takim singelku, no i potem tego meczu nie dotykajcie w żadnych innych kuponach. No i właśnie, a propos innych kuponów, to mamy 3 zakłady bez ryzyka, słuchajcie, od złotówki do 111 zł i tu trzeba, słuchajcie, przede wszystkim musicie dać dwa zdarzenia. Minimum dwa zdarzenia, maksymalna stawka 111 zł i kupony muszą być postawione w ciągu 48 godzin od momentu rejestracji, więc to miejcie na uwadze i rozliczone w ciągu 7 dni od postawienia, czyli nie możemy wybiegać tak daleko na jakieś mecze w euro. No i zwrot zostanie dodany po pełnej aktywacji konta, to też się tyczy tego pierwszego punkciku. No i moi drodzy, jeżeli chodzi o mój kupon, mamy zwycięstwo VfB Stuttgart, Borussii Dortmund, Eibaru, Twente. Natomiast Hoffenheim, GKS Katowice w tych meczach obie drużyny strzelą i Barcelona Vallecano over 2,5 za 100 zł po kursie 6,49 do wygrania 649 zł. Dlaczego? Bo oczywiście na TotalBecie nie ma podatku, jeżeli mamy 3 zdarzenia z minimalnym kursem właśnie 1,30. No i oczywiście te wszystkie oferty, kursy, promocje są dla osób pełnoletnich, które założą konto z kodem United. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmiku. Lecimy zobaczyć, co się dzisiaj podziało. Okej, moi drodzy, odbieramy nagrody za Division Rivals, druga liga, to oznacza pik z Totsem. A najlepsze co, to widzę tutaj 4 paczki, 3 razy 86+, więc naprawdę wygląda to zacnie, ciekawie. No i takie 4 paczuszki na Nazario, ho, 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 to będzie coś, ale no najważniejszy jest spiczek, słuchajcie, 1 z 3, 90, nie wiem, czy to jest 90 plus w sumie, zaraz zobaczymy. Zaczynamy od tego piczka i No i proszę Państwa, pik w ciemno za Division Rivals. Czy tu będzie coś grywalnego? Czy tu będzie coś, co wzbudzi u nas pozytywne emocje? Ósemka z przodu, już wiemy, że nie. Walker Peters, o Jezu, Estupinian, aha. No dobra, i trzeci, Anglia, ojejku. Kurde, szkoda, że nie było nawet takiego niegrywalnego 9-4, 9-5, bo to na Nazario zawsze spoko, ale 90 overall też spoko. Niech będzie Estupinian 90. No i lecimy dalej. I pomalutku. 3 razy 86. W teorii ta najlepsza paczka za Division Rivals. W praktyce widzimy Parejo na walkoucie. Przypominam, zbliżamy się do czerwca. A w 3 razy 86 plus, może mi polecić 3 razy 86, to w ogóle byłby hit. Nie, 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 Karim Benzema, okej. Taka 90 jak najbardziej spoko, bo na Nazario 90 overale to ho, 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 bierzemy tak o i zaraz to przepalimy sobie, dobra. Dobra, 3 paczki 86 plus, zerknijmy. Jest, będzie tocik. Aha, czyli cross plus tots? Nie. A, od razu, o, podwójny walkout tots. Hartel 9-1. I kardiolog, okej. No dobra, ale czemu najpierw 91 się pojawi, a potem 90? Ta gra po prostu nie, no to jest po prostu... Ja, nie, o, co jest ty? Jak paczka z tocami! Jak paczka z tocami. No to jest typowo, czy wbijasz, słuchajcie, 14 winków, czy nie wbijasz, to i tak ci poleci nic. No dobra, paczka z tocami za nami. Nie spodziewałem się paczki z tocami w nagrodach za rivalsy. A jeszcze, słuchajcie, dwie takie paczki. Znając życie, tu nie będzie totsa. No właśnie. Ach, to są parówy, to są właśnie parówy. Ale tego crossa to za dużo chyba daje już. Ach, no dobra, zobaczmy, zobaczmy. Cross plus Modric, no dosyć standardowo. Więc będą duple, no i te duple będzie trzeba na Nazario przepalić. Tak jest, <laughs> o kurwa, jaki zestaw ty. I 3 razy 86 plus, kolejna próba, jest kolejny toc. Kierunek Hiszpania, bramkarz. No dobra, tym razem już Sandra. I mamy Totsa. Uuu, Bentaleb. Okej, ogólnie sympatycznie, naprawdę sporo tych totsów, sporo overalli. Jestem zadowolony z tych nagród. Dobra, moi drodzy, 20 piczków przed nami, 82+. No i powiem wam tak, generalnie widziałem, że te piki oddają nieźle. Zresztą jeżeli widzieliście odcinek z paczkami z totsami, no to tam właśnie poleciało nam coś spektakularnego. Jeżeli nie widzieliście, to odsyłam was do tego odcineczka, który pojawił się w czwartek. Natomiast tutaj, moi drodzy, 4 piczki i już mamy pierwszy walkoucik. Jest Lautaro, 87. Patrzymy, patrzymy dalej, atakujemy dalej. Pani Hegering, 83. Po Hegering jest pan Sane, dobra. Sane, Sane, Sane. Claudia Pina, kurde. Liczyłem tutaj na jakieś totsiki, ale jeszcze spokojnie. Nie załamujemy się. Pik numer 9. Okej, jest Onana, ale kurde. To jest pik jednak 82 plus i tylko jeden, okej, dwa walkouty na 10. Dwa walkouty na 10?
Nie jest to imponujący rezultat. Zaczynamy panią Blundell, drugą stronę. Następnie mamy pana Gerarda Moreno. I poszukiwania toców, poszukiwania walkoutów. 7 pików i no te dwa walkouty byśmy chcieli mieć generalnie. A nie wiem, czy tak się stanie, z uwagi na to, że... Jo! O! O Boże! O! O! Jezus Maria! To jest główne konto Rayo! O kurde! O! Piczki 82+. Jako ciekawostkę powiem, że ja robię piki 82+, żeby mieć foderki na Nazario 94. I ja trafiam TOTSa Mbappe. Oby misklik, o nie! Jeszcze ważna rzecz zaraz będzie. Ty, Damian do mnie dzwoni. Damian, pamiętaj, że jest transmisja live. Halo?
Czy ty możesz mi powiedzieć po ludzku, co odpierdolnie?
Damian, nie wydaje FC Pointsów, trafiam Mbappe 97. A ty, Damian...
Ale ja też nie wydaję FC Pointsów i trafiłem Dante.
O! A będzie na odcinku ten Dante?
No chyba będzie, nie? Bo tak chyba będzie.
Najlepszy traf. <laughs> Damian. Wiesz co, mam Salaha i Mbappe na tym głównym koncie. Chciałbyś sobie pograć tak z jeden meczek może?
<sighs> Ty Nazario jeszcze robisz? Ty głupi jesteś?
No muszę foderek mieć, tak? Tego 97 Mbappe, nie? Na Nazario.
No niby tak, no to prawda.
No, on podbije mi troszkę.
I to z jakiego piczka ci wpadło?
82 plus ten Mbappe, wiesz? Taki tam.
A, no ja też robiłem właśnie, we wczorajszym odcinku otwierałem, to dwa razy Krosa trafiłem.
<laughs> O, krosik, nice. <laughs> Ej, dobra. Bo ja się boję, bo ty tak zagadujesz, a ja zaraz złą decyzję.
Nie no, wybierz dobrą kartę, wybierz dobrą kartę, nie?
Właśnie. Czekaj, Mbappe, Andrich, Mbappe, Mbappe. Na pewno jest na Mbappe, tak? Czekaj, Andrich, Mbappe, klikam, wybieram. Jest.
No to Oskar, ja ci powiem tylko tyle. Gratulacje i spierd...
Dziękuję, Damian, pozdrawiam. Nie wolno tak mówić. O, dobra, moi drodzy. Po tym Kylianie Mbappé moje oczekiwania nieco spadły. A jeszcze na tej drugiej stronie narzekałem. No, 4 piki, nie ma walkoutu. I w piątym coś takiego. O Boże, patrzymy dalej. Jest Boattin 84. 3 piki przed nami. Mamy Manciniego 83 overall. No i po Mancinim, proszę Państwa, kierunek Werner 82. No i proszę Państwa, Carvajal. A więc tylko jeden walkout na tej drugiej stronie. Witaj.
Kylian. O mój Boże. No te totsy były pozytywne. No powiem tak, teraz upgrade jakiś w środku pola by się przydał. Moi drodzy, paczka za pół miliona. To La Liga już w paczkach od 19, 15 razy 8, 6 plus, 3 razy 8, 9 plus, w tym dwa gwarantowane piłkarskie Totsy La Liga, więc zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie. 70% na plusa, no zobaczymy, czy coś ciekawego poleci. No to zaczynamy, proszę Państwa. Paczka za pół miliona coinsów. Let's go, let's go, let's go, let's go. Wiemy jedno, będzie podwójny walkout Tots, ale Niemcy SP. Uuu, to może być Gündogan? To! Gündogan plus Savio. Ten Savio bez historii, ale Gündogan wleci do pierwszego składu. Ja właśnie chciałem troszkę odświeżyć środek pola i bierzemy tego Gündogana do środka, bo wygląda naprawdę fajnie, więc okej, o tyle spoko. Co w tej paczce jeszcze mamy? 4 totsy, mamy Lole. A czemu Szmodix mi tu jakiś leci? I w duplach jeszcze w ogóle Busquets 93, to na Nazario zaraz pójdzie. Ale tego Gündogana chciałem, tego Gündogana chciałem. On od zadań defensywnych w środku pola myślę, że troszkę nam porobi tutaj koteczek, fineski, rzuty wolne, ojeju, wrzuteczki, no. Będzie nice, będzie nice. I to tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten odcinek, także moi drodzy, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, wbijajcie na live'ika, no i otwieramy paczkę za 35 tysięcy na samo zakończenie. Ale tutaj bez akcentu TOTS, słuchajcie, ja w pierwszej paczce na starcie też trafiłem tego Szczęsnego na podwójnym walkoucie, co tu się dzieje? Okej, jakie dostanę te same wypożyczenia z La Liga, bo nie krywam, że to jest trochę kluczowe, to zobaczymy. Dzisiaj też wieczorem live'a, słuchajcie, nie będzie, dlatego dzisiaj tylko i wyłącznie ten jeden live'ik, który właśnie trwa, a jutro pewnie dwa live'iki będą. No i zobaczmy tego pika. I okej, Beli, Beli gol! O mój Boże! To FUT Champions może być spektakularne. Zapraszam na live'iki, zapraszam Bellingham, 14 milionów i o pierdziele, chętnie go przetestujemy. Nie startujemy, żegnamy się. Do zobaczenia jutro, hej!